Premierowa edycja Polish Business Analytics Summit dwa tysiące trzynaście zgromadziła liczne grono słuchaczy. W dniach dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego maja w warszawskim hotelu Bristol spotkało się ponad stu przedstawicieli kluczowych dla rynku branż. Uczestnicy wydarzenia, wykorzystując interaktywną formułę, wspólnie przedyskutowali najważniejsze aspekty, najlepsze praktyki i innowacyjne metody w zarządzaniu danymi i informacją.
Konferencja B I Summit okazała się dla mnie bardzo ciekawym i inspirującym wydarzeniem. Przede wszystkim to, co, to, co mnie urzekło, to balans pomiędzy wiedzą biznesową a techniczną prelegentów i, i osób zgromadzonych.
We see that big data is right now one of the hottest topics for companies. It, ex-, um, it shows that data becomes a strategic asset, and companies are trying to find ways to integrate more and new data sources or to, um, get a better handle on data management, especially if it includes large-scale data or data that has to be integrated very quickly.
Ja muszę powiedzieć, że jest to niesamowita okazja do tego, żeby a podzielić się doświadczeniami z wdrożenia i problemami również i, i, i jakby z drugiej strony poznać dzisiejsze wykorzystania partnerów, którzy, którzy tu są i, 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 i bardziej wykorzystują B I, żeby przełożyć to na nasze otoczenie i, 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 i spróbować wykorzystać to na naszym podwórku.
I'm here today at the Polish Business Analytics Summit in Warsaw. I'm here to um, give a presentation about my um, particular project in terms of business intelligence and using business analytics for social impact. I presented to the um, audience today here on how we at Medway Youth Trust predicted youth unemployment. We used a um, combination of unstructured data and structured data, and we were able to build a youth unemployment prediction model.
Znakomite grono prelegentów, w tym również uznanych i nagrodzonych praktyków zagranicznych, trzy tematyczne sesje branżowe, pięć praktycznych warsztatów oraz wysoko oceniana warstwa merytoryczna. Tak uczestnikom zaprezentowała się pierwsza edycja wydarzenia.
Actually, we are in the edge of a new era with the big data idea. I'm quite sure that soon the technology will find a hybrid solution for the relational databases and big data environments, and we will work together.
Dziękujemy wszystkim słuchaczom i prelegentom za wspólny sukces. Już dziś zapraszamy do udziału w przyszłorocznej edycji Polish Business Analytics Summit dwa tysiące czternaście.